Cztery. Siema widzowie, jesteśmy w Toilet Tower Defense na trybie Endless Mode. Tak, to jest ten słynny Endless Mode, którego wiele osób ogląda, w sensie no, ogólnie wiele youtuberów go gra. Niektórym się udało przejść, niektórym nie. No nic, ja po prostu jestem tutaj w takim omówieniu. Do gry został wprowadzony nowy update, w którym dodano, uwaga, uwaga, Tytana Clockmana. Dla kogoś, kto nie wie, Tytan Clockman to Tytan Zegarman. Jest, pochodzi on, on z całkiem ciekawego fanmade'u Skibidi Toilet Multiverse. Ogólnie ja polecam, jeśli ktoś lubi takie typu rzeczy, to jak najbardziej. Po prostu jakby je, jest to całkiem fajne. Ja osobiście oglądam. Dajcie znać, jeśli kiedyś chcecie na przykład y, jakiś odcinek z takiego multiversum. Coś w tym stylu. To mógłbym zawsze nagrać, tak. Jest to po prostu ciekawy fanmade. Dobra, ja myślę, że ja będę już w medykach też sobie zaraz szedł. Tak, tu nie ma. Tu na Tytana kamerę mogę pójść. I w sumie chyba, chyba pójdę najpierw w medyka, bo idą minigun toilety, co może mnie postawić w niekorzystnej sytuacji finansowej. <laughs> Finansowej, rozumiecie? Dobra, to tak. Yy, dobra, zresztą Tytan kamera. Jako że jest to moja ulubiona postać i wasza, a z tego co wiem, <coughs> u mnie też. Więc się cieszę. Zaraz będę miał drugiego bossa. Pytanie, czy uda mi się dojść do trzydziestego wave'u. Z tymi jednostkami to może, ale nie jestem pewny. Dobra. Musi mi się udać. Jestem w końcu Antek dziesięć. Dla mnie nie ma rzeczy niemożliwych. Tylko muszę zarabiać więcej kaski. Powiem wam, ta farma jest niezła, ale jednak wolę nadal, nie jestem do niej przekonany, więc wolę klasycznego scientista, którego na odcinku próbowałem wytrenować. Niestety odcinek musiał zostać usunięty. Z powodu, że był za długi.
Nasz tytan kamerka jest już na maksa. Ogólnie poprawili mu nieco tekstury, co widać. Poprawili też mu trochę wygląd kamer. Ogólnie nie... Są na nim drobne zmiany, ale może ich nie być widać. Teraz muszę przystopować z tym autoskipem. I pójść sobie w medyka. Leci w aero. Explosive toilecik, który jedzie mi w najlepszą jednostkę oczywiście. Idę na maksa w medyka. Że to mi się przyda, żeby mi już nie stunowali jednostek. I jak wiecie, wciąż jestem chory. Od ostatniego odcinka nic się nie zmieniło. Zresztą odcinek był przyspieszony, za co przepraszam. Ale wynikły zmienne, które niestety mnie do tego zmusiły. Robimy sobie, myślę, że Santy na taki oto dziwny poziom ich lenistwa. Gdzie sobie tylko leżą, kimią. Tu macie przykład. Odbija się w ogóle tak w prawdziwym świecie z tych ekranów. Dajcie znać w ogóle, czy oglądaliście najnowszy odcinek i czy wierzycie, że T V Man to zdrajcy. Jest na to wiele dowodów. Więc ja nie mogę zaprzeczyć, ani nie mogę potwierdzić, że mogą być zdrajcami. Oczywiście mogą, nie muszą. Tutaj, żebym nie trzymał jakiejś strony, ale no... To jest bardzo prawdopodobne, sądząc po tym, co Skibidi Toilet ukrywają przed światem, a co T V Meni ukrywają. Co swoją drogą też jest dość ciekawe. O nie. Proszę nie. Dobrze.
Jego na kamerę.
Dobra. dwudziesty ósmy wave. Ja nie wiem jak wy, ale ja chcę dojść do osiemdziesiątego trzeciego, bo przynajmniej będę miał duże pieniądze i dostanę się w topkę. Praktycznie, ja nie wiem, jak godzinę chyba trzeba poświęcić, żeby dojść do dwudziestego, osiemdziesiątego trzeciego. Jeśli ktoś z was doszedł, niech napisze. Koniecznie. Ktoś kiedyś chciał ode mnie w ogóle z was tytana kamerę. Za, za, za dwadzieścia gemów. Czy tam za pięćdziesiąt, za dwieście, nie wiem, nie pamiętam. Ale na pewno jakby tą jednostkę zbyt ciężko zdobyć w tych czasach, więc nie ma szans, jako że jednostka odeszła, a jest naprawdę dość potężna. No, no. <coughs> No tutaj nie ma za bardzo szans.
<laughs> Ogólnie gracz nazywa się parówka czy coś tam. No, to był trochę dziwny niczek i niepokojący. Parówka. <laughs> Ja rozumiem, że była kiełbasa albo boszyk, <laughs> ale parówka. No dobra, w sumie nie będę się śmiał. Mój nick też jest trochę dziwny. Antek dziesięć. Łączy on datę i y, moje imię. No i nazwisko, więc w sumie nie będę się tu śmiał. Ten mech jest nie do zastąpienia. Po dropnięciu glitcha od razu dropłem to. Jeśli ktoś pamięta, że miałem glitcha, niech zostawi łapkę w górę. Napiszę komentarz, hashtag glitch. Patrzcie, jak mrugam. Patrzcie, jak mrugam. No glitch, glitch kameraman to chyba każdy wie. Ojciec i jego dzieci. <laughs> Trochę dziwne. Dobra, widzowie, robię pauzę odcinka. Ożeż ty! Co to jest? A nie, dobra, pokonałem to, jak y, grałem na śnież... na tym, jak to? Na Turkey Townie i na tym. No, jak to się nazywało? Na Snow Mode, wiecie. Santa Mode. Christmas Mode. Na tej mapce takiej świątecznej to pokonałem to coś. Ale to wygląda dziwnie tak. Taki spoko na luzie typek. Zobaczymy, czy go pokona. Nie! Nie! Ale doszedłem bardzo daleko. trzydziesta ta, ta runda. To nie jest byle co. To jest porządny wynik. Profesjonalisty. Pamiętacie jeszcze ten trend? Jajko. Bardzo duże jajko. Zobaczmy <clears throat> najnowsze rzeczy z update'u. Ale najpierw, no, w sumie na końcu sobie otworzymy jednostki, a póki co mamy zmienioną trading plażę. Okej, ładnie to wygląda. Bardzo ładny budyneczek. Post office! To, na co czekałem. I też czekałem w sumie na Tytana Clockmana, który jest tu. Tak, chciałem, chciałem mieć bardzo... Mamy jakąś paczkę? Janek dziesięć. On mi dał pierwszego. Lunch Rocket Cameramana. W ogóle to tu macie moje jednostki. Od tych najlepszych do tych najgorszych. No i na sam koniec odcineczka pójdziemy wyloso- zalosować postacie. Mam, miejmy nadzieję, że dropnie chociaż leg. <coughs> Tak jak był mały unboxing, to dropnął chociaż Titan Speakerman. A tu to może nie wiadomo co dropnąć.
Laser cameraman. No, co tu? Co masz do zaoferowania, koleżku? Nie wiem, pokażmy mu to. Large laser. Nie mam. Jesteś słaby. Jesteś słaby, kolego. Przykro mi. <coughs> Może i tam był cameraman. Coś się nie chce. Cameraman i będzie basic camerawoman? Tak. Okej. Także do zobaczenia, widzowie. Widzimy się w kolejnym odcinku. A ja będę grał.